Dzień dobry Państwu. Nazywam się Artur Jurczyszyn. Pracuję od blisko dwudziestu pięciu lat w Klinice Hematologii Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego i mam niewątpliwą przyjemność podzielić się z Państwem dzisiaj swoim wykładem na temat profesora Tadeusza Tempki, niewątpliwego współtwórcę polskiej hematologii, człowieka legendarnego, który urodził się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku, zmarł w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Wykład ten postanowiłem przygotować z uwagi na przypadającą w tym roku sto trzydziestą piątą rocznicę urodzin pana profesora Tempki oraz siedemdziesiątą rocznicę powstania Polskiego Towarzystwa Hematologicznego, które zostało później przemianowane na Polskie Towarzystwo Hematologów i Transfuzjologów w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, ale właśnie to profesor Tempka w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku powołał to towarzystwo na pierwszym ogólnopolskim zjeździe hematologów w Krakowie. Proszę Państwa, profesor Tempka, tak jak powiedziałem, urodził się sto trzydzieści pięć lat temu, zmarł w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku i ta historia to historia absolutnie czołowego przedstawiciela polskiej nauki. W latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem do siedemdziesiąt cztery tworzył w Krakowie najprężniejszy polski ośrodek hematologiczny i znalazł się w wąskim gronie najwybitniejszych światowych hematologów. Parę słów na temat pana profesora. Proszę Państwa, maturę zdawał w tysiąc dziewięćset czwartym roku w dzisiejszym Nowodworku. Wcześniej mieściła się siedziba w Gimnazjum Świętej Anny. To było pierwsze liceum. Proszę Państwa, absolutorium Wydział Lekarski Uniwersytetu Jagiellońskiego ukończył z najwyższym uznaniem, co się nazywało wtedy studia cum exima laude. Pamiętam, rozmawiałem swego czasu z profesorem Chołowieckim, który mówił, że widział pierścień, który został podarowany przez Franci-, Franciszka Józefa, cesarza ówczesnego. To był pierścień, który dostawali najlepsi studenci i właśnie taki pierścień otrzymał Tadeusz Tempka. Proszę Państwa, później był początek pracy zawodowej, był lekarzem w szpitalu Świętego Łazarza, zainteresował się balneologią również. No i przyszła pierwsza wojna światowa, to był rok tysiąc dziewięćset czternasty. Walczył jako żołnierz w armii austro-węgierskiej, był na froncie włoskim i bałkańskim.
Proszę Państwa, już wtedy zarysowały się jego zainteresowania naukowe. Wojna oczywiście to okres bardzo trudny, ale ten okres był wykorzystany przez profesora Tempkę do rozwoju. Między innymi uczył się języków obcych, pracował naukowo i już w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku opublikował pierwszą pracę o gorączce wołyńskiej, opisując podstawowe objawy i przypadki atypowego przebiegu gorączki okopowej. Później zainteresował się również balneologią, to obok hematologii najważniejszy kierunek zainteresowań naukowych profesora Tempki. Praca później po wojnie, pracował, był asystentem w słynnej klinice profesora Witolda Orłowskiego, klinika Uniwersytetu Jagiellońskiego. Była kierowana w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia do tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć. Habilitację uzyskał w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku i potem został w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku kierownikiem kliniki chorób wewnętrznych. Uzyskał też tytuł profesora nadzwyczajnego. W latach trzydzieści siedem trzydzieści osiem był dziekanem Wydziału Lekarskiego Uniwersytetu Jagiellońskiego. Tuż przed wojną Rada Wydziału Uniwersytetu Lekar-, Wydziału Lekarskiego Uniwersytetu Jagiellońskiego zgłosiła kandydaturę profesora Tadeusza Tempki na profesora zwyczajnego. No i później przyszła wojna. Widzimy tutaj niektóre publikacje z dziedziny hematologii. To zaczerpnąłem ze zbioru Biblioteki Jagiellońskiej, Głównej Biblioteki Lekarskiej. Widzimy tutaj pracę jako samotny naukowiec, ale również we współpracy z doktorem Braunem czy z doktorem Kubiczkiem. Proszę Państwa, co ciekawe, był bardzo dojrzałym naukowcem, odrzucił poglądy Wernera Schulza, uznające agranulocytozę za samodzielną jednostkę chorobową i wskazuje właśnie Tempka, że jest to stan wtórny, występujący pod wpływem wielu czynników etiologicznych w przebiegu różnych chorób. Proszę Państwa, zajmuje się wieloma rzeczami. Jako pierwszy po Arinkinie wprowadza biopsję szpiku kostnego na tereny polskie. Do trzydziestego dziewiątego roku Tempka wraz ze współpracownikami przedstawił dziesięć prac dotyczących niedokrwistości złośliwej, roli ślinianek, mechanizmu hemolizy, leczniczego działania hepatoterapii. Prace Tempki jego zespołu zdecydowały o trwałej pozycji w wąskim międzynarodowym gronie nowoczesnej hematologii. Opisuje wspólnie z doktorem Braunem Słynne komórki, pałeczki olbrzymie, nazwane pałeczkami Tempki Brauna. Tutaj widzicie Państwo dzięki uprzejmości pani doktor Szostek, to aktualne zdjęcie z naszej kliniki. Zajmował się też wspólnie z Kowalczykową, z doktorem Kubiczkiem, no, rzadkimi sprawami, to znaczy opisywał patologiczne splenogramy, limfadenogramy. Prace były publikowane w wielu miejscach. Tak jak powiedziałem, był też entuzjastą turystyki uzdrowiskowej. To była obok hematologii kolejna pasja pana profesora Tempki. Tutaj widzicie Państwo, jest wiele tutaj różnych publikacji związanych z uzdrowiskami. No, jedna z wód wodorowęglanowo-wapniowych została na cześć profesora Tempki nazwana Tadeusz. Przyszła druga wojna światowa, listopad tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Profesor Tempka, no niestety szóstego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku trafia wspólnie ze stu osiemdziesięcioma naukowcami Uniwersytetu Jagiellońskiego po Sonderaktion Krakau do obozu koncentracyjnego w Sachsenhausen, do którego był w lutym czterdziestego roku. W latach czterdzieści czterdzieści pięć pracuje między innymi w getcie krakowskim, uczestniczy w tajnej edukacji i tworzy pierwszy podręcznik hematologii, z którego uczyli się później wszyscy hematologii, hematolodzy przez wiele lat. Tutaj widzicie Państwo profesora Tempkę razem z zespołem. Zdjęcie pochodzi z czterdziestego siódmego roku. Od pięćdziesiątego roku funkcję pełni w, w klinice na Kopernika. No tutaj ciekawostka, widzicie Państwo zdjęcie Ludwika Heinmeiera, który no, zachęcał profesora Tempkę do powrotu do kliniki, jednak profesor Tempka powiedział, że tego nie zrobi i przez pięć lat, bo wrócił do Krakowa w czterdziestym roku, przez pięć lat kliniką prowadził Niemiec, no, profesor Tempka nie zgodził się, aby wrócić do Krakowa, do, do kliniki. Dopiero później, po wyzwoleniu, po czterdziestym piątym roku, Tempka kompletuje zespół, no i podejmuje działalność dydaktyczną, szkoli specjalistów. No, to wiecie Państwo, to były trudne lata, kontynuuje działalność badawczą, pogłębia wiedzę. Dzięki inicjatywom profesora Tempki i zaangażowaniu asystentów prowadzono w klinice wiele badań hematologicznych, takie metody jak metody immunohematologiczne, cytochemiczne, mikroskopię fazową, kontrastową, fluorescencyjną, metody koagulometryczne, tromboelastografia.
Tutaj widzicie Państwo pierwsze dzieło dwutomowe Choroby układu krwiotwórczego napisane w czasie wojny przez profesora Tempkę. Dwutomowa monografia, tysiąc dwieście stron, została napisana w całości przez jednego autora, warto to podkreślić, wydana w pięćdziesiątym roku w Szwecji jako dar narodu szwedzkiego dla polskiej kultury. Drugie wydanie było cztery lata później. Przez wiele lat było to jedyne źródło wiedzy hematologicznej dla wszystkich lekarzy zainteresowanych hematologią. Tutaj chciałem przytoczyć przedmowę do podręcznika. Warto, żeby to dokładnie przeczytać. Istnieje bardzo, są zdania profesora Tempki, istnieje bardzo poważny i obszerny dorobek hematologiczny polskich autorów, głównie warszawskich, pozwalający piszącemu podręcznik oprzeć się w znacznym stopniu na rdzennie polskich pracach, bez przykrego, ciągłego korzystania jedynie z materiału obcego. Również i badania polskich autorów uwzględniłem właśnie dla podkreślenia polskiego dorobku naukowego, co także przyczyniło się do jego rozmiarów. Z powodu huraganu wojennego, jaki przeszedł przez Polskę, zginął z pewnością bezpowrotnie szereg drukowanych wyników prac polskich badaczy, zwłaszcza na terenie stolicy. Omówienie w tym miejscu polskich badań będzie hołdem pośmiertnym złożonym pamięci tych badaczy na niwie polskiej hematologii, którzy nie oparli się zawierusze wojennej, a zwłaszcza tych, co legli pod gruzami Warszawy. No to był taki ukłon y, oczywiście dla bohaterów Powstania Warszawskiego. Tempka podkreślał, że bardzo ważne jest, żeby publikować w różnych czasopismach. Publikował w języku niemieckim, francuskim, angielskim, znał również język włoski, którego się nauczył podczas pierwszej wojny światowej. No i wiele publikował w różnych czasopismach. Tutaj macie Państwo przykład jednej z takich publikacji. No i proszę Państwa, w pięćdziesiątym roku, tutaj widzicie Państwo kartę uczestnictwa pierwszego ogólnopolskiego zjazdu hematologów. To się odbyło w, lata, w dniach dwudziestego ósmego, dwudziestego dziewiątego i trzydziestego maja pięćdziesiątego roku. Sekretarzem, jak Państwo widzicie, był pan docent Julian Aleksandrowicz, prezesem towarzystwa został pan profesor Tadeusz Tempka. Tutaj po tym zjeździe pan doktor Giędosz i profesor Gertner opracowali pamiętnik pierwszego ogólnopolskiego zjazdu hematologów, który został wydany w pięćdziesiątym trzecim roku. Widzicie Państwo przemówienie inauguracyjne pana profesora Tempki, bardzo szczegółowo opisywane. Tutaj widzicie Państwo po prawej stronie, dzięki temu, że mogłem zrobić skan notatek oryginalnych profesora Tempki na ulicy Świętego Jana w archiwum Polskiej Akademii Umiejętności, no rzeczywiście mamy możliwość zobaczenia, jak to było siedemdziesiąt lat temu. Rzeczywiście bardzo jestem wzruszony, jeśli to widzę, bo siedemdziesiąt lat mija i rzeczywiście towarzystwo się bardzo rozwinęło. Obecnie, jak Państwo wiecie, prezesem Polskiego Towarzystwa Hematologów i Transfuzjologów jest pani profesor Iwona Hus.
Tutaj widzicie Państwo, jak wiele było referatów na pierwszym zjeździe Hemato-, Polskiego Towarzystwa Hematologicznego. No, szereg wspaniałych nazwisk: Aleksandrowicz, profesor Japa, profesor Polak, Surdacki, Kowarzykowa i tak dalej. Proszę Państwa, profesor Tempka był odznaczony i wyróżniony wieloma zaszczytami. No, otrzymywał nagrody państwowe za swoje książki Krzyż Komandorski i widzicie tutaj po prawej stronie to jest doktorat honoris causa Akademii Medycznej we Wrocławiu, który otrzymał na cztery lata przed odejściem. Piastował szereg funkcji, no, był dziekanem, tak jak to wspomniałem, był członkiem Polskiej Akademii Umiejętności, prezesem Polskiego Towarzystwa Balneologicznego, to jego miłość właśnie do uzdrowisk, prezes Polskiego Towarzystwa Hematologicznego od pięćdziesiątego roku. Tutaj była pewna dyskusja z profesorem <clears throat> Jędrzejczakiem, czy pierwszym prezesem był pan profesor Bolesław Szarecki, ale wydaje mi się, że jednak prezesem, prezesem Polskiego Towarzystwa Hematologicznego był jednak profesor Tempka. Profesor Szarecki był, jak Państwo wiecie, chirurgiem. Był przewodniczącym Rady Naukowej Instytutu Hematologii w Warszawie, członkiem Rady Naukowej przy Ministrze Zdrowia, kierownikiem naukowym Ośrodka Balneologicznego w Krynicy, członkiem honorowym Polskiego Towarzystwa Internistów i tak dalej, i tak dalej. Wiele różnych bardzo znamienitych funkcji pełnił. Ale przede wszystkim bardzo ważne była nie, niezwykła atmosfera klinika. Tempka tworzył model lekarza o szerokich zainteresowaniach naukowych, no, wprowadzając bardzo ciekawą atmosferę. W soboty w klinice odbywały się dyskusje, omawiania spostrzeżenia na podstawie wyników badań radiologicznych, rozmowy klinicystów z młodymi lekarzami i tak dalej. No i proszę Państwa, z tej kliniki wyszło wiele wspaniałych znakomitości. Tempka wychował kilkunastu docentów, spośród których jeszcze za jego życia pięciu zostało profesorami, zajmowało stanowiska kierowników klinik w różnych miejscach w Polsce. No była ta, to klinika Tempki, warto wymienić te nazwiska, czyli Julian Aleksandrowicz, Józef Bogdał, Leon Cholewa, Henryk Gertner, Zygmunt Hanicki, Jan Fenczyn, Józef Japa, Stanisław Kirchmajer, Jan Kostrzewski, Mieczysław Kubiczek, Adam Sokołowski, Tadeusz Struzik, Leon Tochowicz, Ignacy Urasiński. Proszę Państwa, no to rzeczywiście sławy polskiej gastrologii, interny, hematologii, no i to rzeczywiście wszyscy pochodzili ze słynnej kliniki Tempki. Kontynuatorzy szkoli, szkoły hematologicznej Tempki to był pan profesor Aleksandrowicz, który od pięćdziesiątego roku przez ponad dwadzieścia lat był kierownikiem kliniki hematologicznej w Krakowie. Później również warto wspomnieć o profesorze Józefie Japa, który był wieloletnim kierownikiem kliniki w Katowicach przed panem profesorem Hołowieckim. No i wreszcie profesor Ignacy Urasiński, twórca i kierownik kliniki hematologii Pomorskiej Akademii Medycznej, tak wspaniale teraz rozwijanej przez obecnego rektora pana Bogusława Machalińskiego, pana profesora Bogusława Machalińskiego. Proszę Państwa, na koniec chciałem no, przywołać słowa profesora Urasińskiego, który napisał: od młodzieży akademickiej wymagał rzetelnej nauki, wybitna inteligencja, szeroka wiedza, nie tylko lekarska, dociekliwość i spostrzegawczość, mrówcza pracowitość oraz wysokie walory etyczno-moralne czyniły zeń wzór mistrza, godny naśladowania. W stosunkach z ludźmi szanował poglądy drugich, licząc się z ich zdaniem. Swoim uczniom stawiał zawsze najwyższe wymagania, zwłaszcza gdy w grę wchodził interes chorego. Nie tolerował niedokładności, powierzchowności, odrzucał twierdzenia bez dowodów, wymagając od asystentów gruntownej wiedzy. Był sprawiedliwym szefem. Odchodząc w wieku siedemdziesięciu sześciu lat we wrześniu sześćdziesiątego drugiego roku w stan spoczynku, w mowie pożegnalnej wobec licznych zebranych uważał, że za stosowne podkreślić, iż nikomu spośród swoich współpracowników nie uczynił krzywdy. Jakże to ważne, jak istotne również teraz. No. Proszę Państwa, profesor Kirchmajer napisał, że w osobie profesora Tempki nauka polska traci swego czołowego przedstawiciela, świat lekarski, wybitnego klinicystę o najwyższych wartościach etycznych, który oddziaływaniem swej wybitnej indywidualności, osobistym przykładem, wspaniałymi umiejętnościami dydaktycznymi oraz szereg, przez szereg lat wychowywał i kształcił liczne rzesze młodych lekarzy, a swym najbliższym współpracownikom przekazywał tak znamienny dla niego zapał do pracy naukowej. Będąc na emeryturze, również pan profesor Tempka pracował, dalej publikował, badał patogenezę, symptomatologię rzadkich zespołów chorobowych. Proszę Państwa, pamięć o profesorze Tempce w dwudziestą rocznicę śmierci profesora, jego uczniowie ufundowali tablicę pamiątkową z płaskorzeźbą autorstwa słynnego profesora Bronisława Chromego, umieszczoną w budynku przy ulicy Kopernika piętnaście, gdzie mieściła się druga klinika chorób wewnętrznych, gdzie Tempka wykładał po latach w, drugiej, w czasie drugiej wojny światowej. To taka ciekawostka, widzicie Państwo, na tej tablicy jest napisane tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem. Państwo pamiętacie, profesor urodził się w tysiąc osiemset osiemdziesiąt pięć. No i proszę Państwa, pan profesor spoczął w, dokładnie czternastego marca siedemdziesiątego czwartego roku na cmentarzu Rakowickim w Krakowie. Jest to jego grobowiec, tutaj widzicie po, po lewej stronie. I rzeczywiście cieszę się, że mogłem przywołać pamięć profesora Tempki, który był znamienitym człowiekiem, wspaniałym wykładowcą, wspaniałym nauczycielem. Tak wiele po sobie zostawił. Pamiętajmy, że Polskie Towarzystwo Hematologiczne nie byłoby utworzone, gdyby nie jego inicjatywa, i pamiętajmy, że te wspaniałe dwa tomy książki pierwszej na temat hematologii zawdzięczamy właśnie jego osobie i warto było go dzisiaj przywołać dokładnie w sto trzydziestą piątą rocznicę urodzin. Dziękuję bardzo.